Siemanko.
Witamy.
Ostatnio od nas bardzo dużo teorii było na sklepie, na filmikach. Dzisiaj trochę pokażemy w praktyce, jak to wygląda. Jesteśmy nad wodą. Zrobimy sobie w trójeczkę taką małą rywalizację. Każdy będzie testował co innego.
Ja będę łowił Osmo. To co pokazywaliśmy, mamy kilka tych nowych firm fajnych, nie było ich szybciej u nas. Ja będę łowił Osmo, Mateusz będzie łowił
Ja będę łowił Escafeeder, także zobaczymy, jak to się sprawuje na tej wodzie. A Maciej?
Ja po staremu swoją sprawdzoną mieszanką z swoimi dumbbellsami, które zawsze używam, i zobaczymy, czy, czy, czy lepiej właśnie próbować nowości, czy trzymać się jakichś tam utartych swoich schematów. Wyniki pokażą, także zapraszamy.
A jesteśmy na łowisku Fort Gump. Mam nadzieję, że dobrze to powiedziałem.
Fort Gump.
Forrest Gump.
Jeszcze raz, no.
No, a jesteśmy na łowisku w Fordonie, na osiedlu Mariampol i potem zapewne przyjdzie właściciel, opowie trochę więcej o wodzie.
Działamy. Dobra, stanowisko już rozłożone. Może pokażę, na co ja będę łapał. Także, tak jak wspominaliśmy, chłopaki będą testować nowości, ja tam po staremu. Od lat używam mieszanki peletów. Tu jest Ringers Micros, ten, ten jasny, ten taki drobny to jest Ringers Micros właśnie dwójeczka, ten ciemny to jest halibutowy, a tu jest pelecik bodajże dynamit, chyba trójka czy czteromilimetrowy, taki trochę grubsza frakcja. Także ja tam od lat tak łapię, ogólnie nie zamierzam raczej zmieniać, bo efekty zawsze jakieś tam są. Pół takiej miseczki wystarczy w zupełności na takie tam trzy cztery godziny łowienia. Z doświadczenia wiem, że mniej więcej takie tam czterdzieści pięćdziesiąt sekund starczy w zupełności przy tej mieszance. Zalewam, chwilę poczekamy. Dobra. Pelet wyciągamy. Niech on sobie tam jeszcze jakieś takie dwadzieścia minut dojdzie, będzie gotowy. Także to mówię, bardzo mała ilość, a w zupełności mi to starczy. A do strzelania, o trochę procą też sobie podnęcimy. To trochę większy halibutowy pelet. To akurat mam ósemkę. Także ta wielkość, jest delikatny wiatr, także bez problemu tym sobie dostrzelę tam, gdzie będę chciał. I tego też dosłownie takie tam dwieście trzysta gram w zupełności na te parę godzin starczy. Także poczekam i ja działam. Może chłopaki coś więcej powiedzą.
A ja muszę sobie zaklipsować zestawy, także rzucam, o, proszę bardzo, pięknie pod samą wyspę. Jeszcze raz się upewnię, bo nie klipsnąłem. Jedną wędkę już mam przygotowaną. Yy, także teraz robię drugą tak, żeby nie kolidować z Piotrem, bo on go po swojej lewej stronie. Muszę zostawić troszeczkę miejsca dla Macieja, który siedzi po mojej prawej stronie, jestem w środku. I jak będą gotowe zestawy, za chwilę urobię sobie pelecik. Hamulec trzeba w miarę fajnie wyregulować, żeby to wszystko grało. Przed chwilą ładna rybka nam się spławiła pod samymi nogami. O, i niech tak będzie. Zestaw jest gotowy. I tak to będzie wyglądało. Także tak jak wspomniałem, ja dzisiaj łowię na escafeeder. Będziemy namaczać pelet zgodnie z instrukcją, czyli minutę y, będzie zamoczony w wodzie, potem go odsączę i za pół godziny pe-, pelet powinien być gotowy. Także jest stoper, jest pojemnik na wodę. Przed chwilą mi pękł, mam nadzieję, że ta woda nie będzie mi jakoś super uciekać. Nie przesadzajmy z ilością, bo jest zimno. Myślę, że tyle mi w zupełności wystarczy, a strzelać będę yy, sobie pod nogi Aller Aqua. No i odpalamy stoper. Trochę, kilka sekund minęło, także nie będę czekał na równą minutę, a wyjmę to w granicach pięćdziesiątej sekundy. Będziemy odsączać i za pół godzinki powinniśmy mieć gotowe. Proszę bardzo. Wyciągamy pelet, wodę zlewamy i za pół godzinki po odsączeniu mamy gotowy pelet do łowienia. No i jesteśmy po czasie, gdy pelet powinien już być gotowy. Na pierwszy ogień idzie skunks.
Chciałbym tutaj doprecyzować, że jeśli chodzi o Osmo, to będę konkretnie przynęt używał tej firmy, bo jeśli o pelet czy Method Mix chodzi, to będę robił trochę taką mieszankę. Też nowość, która jest u nas na sklepie, jest to Skretting. Nie mieliśmy szybciej, no a jest to raczej jeden z peletów takich najlepszych na rynku. No to sprawdzimy, czy jest taki dobry. A Method Mix będzie z Osmo Match, będzie to Method Mix Pro, ciemny. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Przynęty konkretnie Osmo, a reszta to mieszanka.
Moja pierwsza ryba w tym sezonie na federka, w sensie karpiowa, taka, taki wypad, bo byłem na płociach gdzieś tam z Piotrem, no to się można powiedzieć, że nie liczy. Także na razie escafeeder prowadzimy. O, amur! Amurek, ładny. Czekaj, czekaj. Bo to wiesz jak z amurem, nie? Ale ładny, ja tu jestem.
Za murem pan sznurem.
Tak. Ładny.
No, taki.
Mamy go, panowie. Łapiemy tutaj za uchwyt, po to on jest. Delikatnie z rybką się obchodzimy.
Zaplątałem się.
Pierwsza rybka fajna, fajna, silna ryba. Zdrowa. Escafeeder. Polecam serdecznie, Mateusz Budziński. No. Nie, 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 ta też była pod wyspą. No. Nie zdążyłem wytrzeć rąk po pierwszej rybie. I mamy kolejną. Tutaj chyba mamy Haribo na słodko i o wiele mniejsza rybka. To czuć od razu. Ten amur jednak walczył o wiele fajniej. Ale fajnie, że dwa zero escafeeder. I co tutaj mamy? No nic dużego. Od razu czuć. Karaś chyba. No, mamy karasia. O! Widać kolorowe. No chodź, chodź, chodź. A nie, lin.
Linek.
No i fajnie.
Trzymaj go.
Mówię, haczyki bezzadziorowe, także nie ranimy rybek. Mamy pięknego linka. Także to chyba moja ulubiona ryba. Śliczne są.
No. Ja osobiście jestem zwolennikiem peletów takich zwykłych, rybnych, bez żadnych aromatów. A dlaczego? To zaraz pokażę. Moim zdaniem, jak urobisz sobie tam pół kilo jakiejś truskawki czy czegoś i tej, tej rybie nie będzie to pasować, no to masz zmarnowany towar tak naprawdę. A tak, koszyczek uzupełniony, taka wisienka na torcie, jak to w metodzie. I teraz mam zwykły rybny, ale jak chcę go sobie zaaromatyzować, to używam trzy takie moje podstawowe aromaty. Tutaj mam, o, stary już jak świat, ale bardzo dobry ananas, truskaweczka i halibut. To są trzy takie spraye. Teraz jest woda taka zimna, to może właśnie sobie halibucikiem trochę wzmocnimy. To trzy takie moje podstawowe aromaty, a oprócz tego używam jeszcze raka, coś słodkiego, czyli morwy. I tutaj dwa takie tworzące chmurę, a ostatnio mówiliśmy, że jak jest chmura, to jest efekt. Ananasik i jagoda, bardzo dobrze służąca. Jeżeli jakiś tam jeden aromat nie pasuje, no to sobie zmieniam na inny i nie muszę tam marnować powiedzmy jakieś tam pół kilo peletu, nie? W końcu odpaliło coś i u mnie, co prawda mała rybka, ale na początek dobre i to. Czyli jednak stara taktyka się sprawdza. O, to jest linek. Teraz będziemy może podbieraka do ręki go weźmiemy. Tu akurat żółty ringersik. Nie za duży lin, żółty ringersik. Yy, sprawdza się nie tylko na komercjach, a u siebie na kanale też łapie na to liny. Także bardzo uniwersalna przynęta. Nie będziemy go męczyć, niech odpływa.
Mamy fajnego linka, naprawdę ładny. Ten pierwszy myślałem, że był ładny, ale ten jest jeszcze ładniejszy.
czterdzieści ma na pewno.
No, ładny.
Śliczny.
Fajna, fajna złota rybka. Także mam dzisiaj szczęście z eską. O, super.
No chyba popłynął w moją stronę. Jest ryba. Obstawiam, że może być to jesiotr, bo tutaj poszedłem tak na bardzo śmierdząco. Że poluzowało, ryba przypłynęła kilka metrów w moją stronę. Ok, mamy wyciągnięte.
Dobra. Amortyzatory. Dobra, mamy to. Plan wykonany w stu procentach. Nastawiałem się na jesiotra. Jesiotr jest. Bardzo lubią właśnie śmierdzące takie aromaty. Także no, wszystko przypasowało. Piękna ryba. Taki można powiedzieć, że taki rekin fordoński. Nie będziemy wpuszczać jej do siaty, wypuścimy od razu.
Ale mam dzisiaj linowy dzień. Escafeeder dzisiaj naprawdę łowi bardzo fajne rybki.
Wkładamy do foremki. Zasypujemy. Zaciskamy. Pięknie mamy go znowu u góry. I akurat taki mój no bardzo dobry, sprawdzony z Nesza, taki aromat rakowy. Psikamy. Jesiotry na takich łowiskach małych, w sumie nie tylko na małych, bardzo często chodzą wzdłuż brzegu. Dobra, zestaw kładziemy parę metrów od brzegu, bo te jesiotry chodzą dookoła. Także tu starczy w zupełności. Dodatkowo parę pelecików, żeby gdzieś te, te ryby cały czas tam utrzymać. Raz, drugi, starczy w zupełności. Z racji tego, że Piotrek to doświadczony karpiarz, z niejednego namiotu bimber pił, to opowiem, czemu Aller sprawdza się na każdym łowisku.
To może o tych atraktorach nie będziemy opowiadali. To są takie specjalne likwidy, ale jeśli chodzi o Allera, no jest to pelet taki typowo paszowy, który jest stosowany w każdym etapie rozwoju ryb, jakby od najmniejszych do momentu, aż trafiają potem na inne łowiska. No czyli znają od, od małego, mają zapamiętany ten smak, jak trafiają gdzieś, gdzie łowimy w całej Polsce. Od tego roku mamy pełen przekrój, jakby dwa, trzy, cztery i pół, sześć, osiem milimetrów w każdej serii. Jest kilka, które posiadają więcej, mniej białka. Pelet Allera polecam.
Bo ja łowię wędkami Daiwa G F trzy trzydzieści sto dwadzieścia. To są moje ulubione wędki.
Piękne, mocne kije.
Tak, nie ma co. O, widziałem. Chyba jesiotr. Ale nie jestem pewien. Widziałem białą, białą łunę. A hamulec mam dosyć mocno. Ale nie będę się, nie będę cudował. Po prostu zmęczę tą rybę. Co to? No jesiotr, no.
Jesiotr, jesiotr.
Ładnie.
Ładny, ładny, no.
W ogóle się zaplątał biedny. Dlatego tak ciężko idzie. Tego chyba trzeba będzie rękoma, co?
No, jak jesteś na tyle odważny.
No ty!
Ach ja. <laughs>
Za kitę.
No, dokładnie. Ma wbite.
Ale brał, brał, po prostu nie... Yy, albo się przepiął w trakcie holu, to już by w ogóle było piękniej.
No i mamy kolejnego jesiotra.
Oj, piękny dinozaur.
Na co, Mateusz?
Yy, kanibal.
Znowu, pięknie.
No, dwie duże ryby i dwa razy kanibal, nie? Bo na to tutti frutti biorą mi liny, a kanibal daje rzadsze brania, mm, ale w postaci ładniejszych ryb, nie? I tak to wygląda.
Czyli escafeeder, no się sprawdza, nie ma co, nie?
Dzisiaj jak najbardziej. Dla mnie nowy produkt. Myślę, że zostanę z nim w tym sezonie.
Na razie prowadzisz zdecydowanie.
Tak, ładny, fajny rybsian.
To co, do wody?
Siema, z tej strony Igor. Zapraszam na wspólne wędkowanie. Tutaj chłopaki siedzą, coś tam połapali ładnego. Więc otwarte mamy w tygodniu od ósmej, a w weekend od siódmej. Cały rok mamy otwarte. Połapiecie tutaj karpie, amury, jesiotry, karasie złociste oraz linki. Jest u nas opcja wynajęcia dwóch domków. Jurty mongolskie to są, sześć osób pomieszczą, więc na spokojnie można przyjeżdżać, rezerwować terminy.
Teraz może kilka słów o koszykach, którymi łowię. Zazwyczaj wybieram Prestona na takie płytkie wody, zamulone. Polecam Durabanjo. Bardzo płaski, okrągły koszyk. Nie stawia takiego oporu, nie wbija się tak mocno w dno. Także to jest taka alternatywa na takie płytkie łowiska, zamulone, torfowe. Na co dzień łowię Duraflatem. Jest to taki najbardziej popularny chyba koszyk. Tu też możemy do, do, dopasować sobie obciążenie dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści pięć gram. Foremka do tego żółta, to są te średnie. Także to na pewno używam. Na takie dalsze odległości używam koszyków Guru. Tu akurat nie ma foremki, tutaj napełniamy palcem. Ten środek ciężkości jest tak przesunięty do przodu, także bardzo, bardzo lotne, fajnie daleko lecą. Będą dostępne też u nas na pewno. I jak już łowimy Prestonem, tam jest bardzo fajny patent, że są te wymienne trzonki, nie trzeba całego zestawu sobie rozbierać. Możemy na przykład w chwilę sobie zamienić, wyciągamy tylko trzonek, zmieniamy i mamy na przykład koszyk do robaczków. Wrzucamy sobie mady, możemy tak samo założyć sobie ciężarek, bombkę. Na pewno bardzo fajny systemik, także polecamy. Jest w stałej ofercie, zapraszamy. Piękny klimacik, całą zimę się na to czeka. Ptaszki ćwiergolą, tafla. Żyć nie umierać. Pokażę może, na co łapię tak na co dzień. Tak jak mówiłem, chłopaki testują nam różne nowości. Ja się trzymam swoich takich utartych schematów. Na pewno każdy powinien zainwestować w Ringersa. Wszystkie kolorki, bardzo słodki aromat. Wszystkie ryby to lubią, od linów po karpie. Także to na pewno warto mieć. Druga sprawa to przynęty Marosa. Prawdziwe skisłe masło.
Uff, nawet nie ma co tego otwierać. O, ale smród. Z tej samej serii pomarańczka, truskawka i ananas jest bardzo dobry, ale akurat się skończył. Następną firmą jest Feeder Bait. Bardzo lubię małe przynęty drobne, także mikrony, słodka kukurydza, kryl i squid, biało-różowy. To jest też na pewno taki faworyt. Teraz bardzo modne, tu chodzi głównie o kształt, tak zwane poczwarki, larwy, jak zwał, tak zwał. Ja tutaj akurat mam orzech tygrysi i morwa. Tu głównie też chodzi o kolorki, także to warto na pewno mieć. Potem co mamy dalej? Bardzo lubię też miękkie pelety, bo to też sprawdza się na przykład w klasyku, kiedy łowimy na zwykły haczyk. Nie musimy mieć żadnego włosa, po prostu sobie to przebijamy. Tu jest akurat halibut i druga to F jeden, to takie bardzo słodkie, lekko smużące na zielono. Czasem jak chcemy tej takiej drobnej ryby się pozbyć, no to trzeba założyć większą przynętę. Wtedy używam Sisimura Live System, taki w zalewie, dumbbellcik większy. To już takie większe rybki to biorą. Chociaż też nie zawsze, bo mam takie łowisko, gdzie, gdzie glapy biorą na kulki piętnastki. Ale z większych to właśnie ten Live System, większy dumbbells, taka truskaweczka i jeden ze śmierdzieli, no to kryl też w wielu kolorach. I tak naprawdę mi to starcza na cały sezon, zawsze sobie to jakoś dopasuję, tak żeby coś złowić, żeby coś nad tą wodą się działo. No chyba na sam koniec przy pakowaniu jeszcze będziemy mieli jesiotra. Tak jest, branie takie poluzowane. Chwilę poczekamy. Ciąć czy nie ciąć? O, to jest pytanie.
Ciąg.
Ciąć, nie?
Tnij.
Siedzi.
Pięknie. Rzutem na taśmę.
No, ale tutaj taki mały myk. Zaraz może pokażemy co. Chłopakom na razie nie mówiłem, bo metoda metodą. Ale jesiotry możemy też łapać w taki fajny, inny sposób. Dużo ludzi wie na co. Czy podbierak jeszcze ktoś jakiś ma, czy nie? Dobra, to zakitę go. Jak już nic się nie sprawdza, to warto jesiotry łapać na śledzie na przykład. Ja w tym przypadku takie sobie podjadałem cały dzień śledzika w oleju. Na koniec trafił na haczyk. No i efekt jest. Nie, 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 nie wpływaj tam, nie wpłyń tam, kolego. Mateusz, zwiniesz tamtą górą?
Tak.
Chociaż wyszedłem, dobra.
Ale widać, wie, że
Także taki bonusik na zakończenie. No, daleko nie pójdź, kolego, bo jesteś na klipsie. Karpie dzisiaj nie dopisały kompletnie. Nie mieliśmy ani jednego, ale za to chociaż zabawa z jesiotrami. Też fajne, silne ryby. Tutaj widać akurat mam koszyk z gumą. Nie wiem, czy widać na filmie. Widać, jak amortyzator pracuje. O, o, o. Także też po prostu wymienny trzonek z amortyzatorem gotowy. Też w chwilę możemy sobie wymienić bez problemu. No chodź, kolego, chodź.
No daj. O, masz elastic banjo.
Elastic, elastic, fantastic. Tak to jest, jak się podbieraki zwija, zanim, zanim się zwinie wędki.
No. Za chwilę go złapię. Ładny. Może to jest ten sam, co ja miałem?
Ja. To jest inny. Nowy, lepszy, większy.
E.
Piękna, prehistoryczna ryba. No, aż mi się przypomniała wycieczka do Kanady w dziewięćdziesiątym trzecim.
Tak.
Czas leci.
Czas leci, no, jak małe dzieci. Tak, tak jak wspominałem, haczyk trochę większy, dłuższy. Tu akurat można powiedzieć, że taki do bocznego troka z długim.
A co tam masz?
A śledzika, śledzika, tak tutaj z partyzanta, że tak powiem.
A to cwaniaczek.
No, stary młodych zawsze w chuja robi, nie?
Metoda, metoda, ja?
<laughs> Metoda była cały czas, ale na, ale na koniec.
Tatę.
No to jesteśmy po łowieniu. Wyniki tak, no ja miałem dwa jesiotry, trzeciego spięłem, złowiłem jednego takiego linka nie za dużego.
Ja miałem amura na samym początku, trzy liny i też jesiotra.
Trzy liny, ale ładne te liny, takie czterdziestaki można powiedzieć, nie?
No, no.
Fajne, grube, takie eleganckie.
Także,
No i ja też, też miałem czas spędzony mile i przyjemnie wśród, wśród kolegów.
No i Piotr. No. Nie mówimy, że Osmo jest złe, bo to na pewno nie to, to tutaj po prostu miejscówka była.
Tak.
no,
Znaczy no, no tak jakbyśmy mieli też jakąś, powiedzmy, wskazówkę dać, yy, no bo losowo sobie siadaliśmy i część, w której ja łowiłem, była płytsza po prostu. Chłopacy łowili w głębszych partiach wody Jakby więc stawiamy, no też, że te ryby przebywały i też na, no w takim, o
Tak jest.
Troszkę głębiej, no.
takiej porze dobrze szukać po prostu głębszych gdzieś tam miejsc, nie?
Mamy dopiero początek kwietnia, ta woda jest zimna, nawet jak ręce tam przemywaliśmy, to, to jeszcze było chłodno. Karpie jeszcze nie są w ogóle aktywne.
Tak, ani jednego, nie? Nikt.
No nie, nie.
No nic, nic, żadnego karpia nie było.
W ogóle na łowisku, tak jak jest parę osób, to dzisiaj karpi żadnych. A tak ogólnie no to dzień na plus.
Tak. Każdy dzień spędzony nad wodą zawsze jest na plus, nie?
Tak jest. Także serdecznie zapraszamy na łowisko Fordon, a niedługo się spotkamy gdzieś tam na innej wodzie, nie? Będziemy pokazywać takie tutaj miejscóweczki wokół Bydgoszczy i trochę w tym sezonie zwiedzimy.
Ja.
Będą łowiska, będą wody P Z W.
Będzie wszystko. Także do zobaczenia na Fordońskiej czterdzieści sześć G.
Polecam escafeeder.
Tak jest. No tutaj pokazało klasę.